Cześć, w dzisiejszym odcinku porozmawiamy sobie o smartwatchu Huawei Watch GT 2 Pro. Zanim jednak zaczniemy, to jeszcze przypomnę tylko, że odcinek ten należy do serii nagrań o nazwie Zanim kupisz produkt. Jest to seria odcinków, w której wyszukujemy sobie w internecie bardzo interesujące produkty, a następnie po wykonaniu wcześniej odpowiedniego researchu omawiamy je sobie pod kątem danych technicznych, ceny i innych interesujących i istotnych informacji. Przed przejściem do szczegółów zachęcam Cię do zasubskrybowania mojego kanału, jeżeli jeszcze tego nie robisz, po to abyś był na bieżąco ze wszystkimi moimi nagraniami, które przyznam dość regularnie publikuję na tym kanale. Fajnie będzie również, jeżeli zostawisz polubienie pod filmem. No a teraz przejdźmy już sobie do szczegółów smartwatcha Huawei Watch GT 2 Pro. Rozpocznijmy sobie zatem od kwestii technicznych. Jeżeli chodzi o ekran w smartwatchu, no to ma on 1,39 cala i jest on wykonany w technologii AMOLED. Rozdzielczość samego ekranu wynosi 454 na 454 piksele, a jeżeli chodzi o system, w który wyposażony został smartwatch, no to jest to system Android. Co do kwestii związanych z pamięcią, no to pamięć RAM w tym konkretnym omawianym przykładzie ma 32 MB, natomiast jeżeli chodzi o pamięć wewnętrzną, no to ma ona 4 GB. Jeżeli chodzi o łączność przy pomocy tego smartwatcha, no to odbywa się ona przy pomocy Bluetooth w wersji 5.1. No i generalnie smartwatch współpracuje z niektórymi systemami Android czy iOS, więc jak widzicie, dość interesująco to wygląda pod tymi konkretnymi względami. Z ciekawych funkcjonalności smartwatch oferuje dostęp do różnych trybów treningowych, są to zarówno tryby profesjonalne, jak i niestandardowe. Dodatkowo również smartwatch wyposażony został w GPS. Warto również wspomnieć o tym, że sam smartwatch wyposażony jest w czujnik tętna, umożliwia również pomiar natlenienia krwi poprzez tak zwaną funkcję SPO2. Oczywiście w smartwatchu znajdziemy również takie ciekawe funkcjonalności jak monitor snu, alarm czy stoper. Przy pomocy smartwatcha możliwa jest również obsługa powiadomień pochodzących z telefonu. Więc jak sami widzicie, tych funkcjonalności w smartwatchu jest dość sporo. Ja oczywiście nie wymieniałem wszystkich z nich, natomiast jak sami widzicie, wygląda to dość interesująco i naprawdę warto dowiedzieć się jeszcze więcej na temat tych funkcjonalności przed zakupem. Porozmawiamy sobie teraz jeszcze nieco o innych kwestiach związanych na przykład z wymiarami tego urządzenia. Wysokość urządzenia wynosi 53,6 mm, szerokość 46,7 mm, no i grubość 11,4 mm. Sam zegarek jest dość lekki, waży tylko 52 gramy. Natomiast to, o czym jeszcze chciałbym wspomnieć, no to na pewno jest to bateria i procesor. Jeżeli chodzi o baterię, no to ma ona 455 mAh, dzięki czemu powinna ona umożliwić użytkownikowi korzystanie z urządzenia dość długi czas. Jeżeli chodzi natomiast o procesor, który wykorzystany został w przypadku tego produktu, no to jest to procesor o nazwie HiSilicon Kirin A1. Generalnie to bardzo ciekawa opcja, jeżeli chodzi właśnie o procesory. Na pewno warto sobie o nim nieco więcej poczytać, zwłaszcza jeżeli planujesz zakup Huawei Watch GT 2 Pro. Tak mniej więcej prezentuje się sprawa, jeżeli chodzi o kwestie techniczne. Natomiast sprawdźmy jeszcze, jak to wygląda, jeżeli chodzi o kwestie ceny tego produktu. Huawei Watch GT 2 Pro kupimy w internecie już za około 700 zł. Jak widzicie, nie jest to jakoś specjalnie drogi smartwatch, więc spokojnie myślę, od czasu do czasu można pozwolić sobie właśnie na mniej więcej taki wydatek, zwłaszcza jeżeli chodzi o smartwatche, które nie kupujemy przecież co chwilę. To, co jeszcze można powiedzieć o Huawei Watch GT 2 Pro, no to na pewno to, że jest to dość popularny smartwatch, jeżeli chodzi właśnie o wybór tego typu produktów w internecie. No i tak to mniej więcej wygląda, jeżeli chodzi właśnie o ten produkt. Przypominam, że link do niego znajdziesz w opisie mojego filmu, gdybyś chciał dowiedzieć się jeszcze więcej na jego temat. No a tymczasem to tyle, jeżeli chodzi o Huawei Watch GT 2 Pro, a więc ja tymczasem żegnam się z wami i do zobaczenia w kolejnych odcinkach.